Cześć, siemano, ja jestem Adi, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Życia Młodego Rolnika w Farmingu 2022. Tak, i w dzisiejszym odcinku, jak widać, jest zima, a jak jest zima, no to każdy wie, co się szykuje. Także jest 2 grudnia, znaczy w sumie drugi dzień grudnia w farmingu. Trochę śniegu napadało, a my będziemy sprzedawać sobie nasze plony. Jak widać, 29 tysięcy mamy na koncie, no trochę nam te nasze odsetki od pożyczki zabrały pieniążków, no ale nic się nie dzieje, tutaj byk uciekł, musimy zamknąć wrota, żeby <laughs> nie uciekł, nie biegał po podwórku po prostu. No i co, ja się biorę za MTZ'a, bo no, będziemy sobie sprzedawać na początek pszenicę, później sobie sprzedamy jęczmień. Dobra, niech się załączy to i się rozgrzewa. Dobra, ogólnie wziąłem sobie nasz wozik, no bo sami wiecie, że no moja przyczepa jest w soi, także no musimy sobie jeszcze chyba dokupić jedną przyczepę, tak, żeby mieć, bo jak jedna będzie zajęta, no to wiecie, tak z wozem tak nie za bardzo jeździć już. No bo tu jednak on nie ma oświetlenia, dlatego o 10 rano was witam na tym odcinku. I co? Z ogłoszeń parafialnych, no to oczywiście, jeżeli odcinek ci się spodobał, to zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby cię nie ominęły kolejne odcinki z tej oto pięknej serii, jak i możesz wejść na mój kanał, zobaczyć serię z amerykańskiego gospodarstwa lub po prostu zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby ci nie ominęły live'y, na których sobie gram z Czitosem. Oczywiście link do Czitosa, do kanału macie w opisie oczywiście tego filmu, tak samo jak do Karolka. Karolek też jest często na streamach. No i oczywiście tutaj tą naszą nizinę mazowiecką zaśnie śnieg normalnie zasypał. No i oczywiście do wbicia na mojego Discorda, bo na live'ach sobie tam siedzimy, można czasem pogadać ze mną, także no same profity. Oczywiście ja już <laughs> wiem mniej więcej, gdzie mam jechać, bo oczywiście elewator zbożowy GHB, a to jest tutaj ten na dole. Także sobie pojedziemy ładnie, elegancko. No i do zostawienia łapeczki w górę, bo łapeczki w górę, no to wiecie, statystyki niby podbijają, większa sława. Nie no, się śmieję. Po prostu te <laughs> łapeczki w górę bardziej motywują mnie do nagrywania. Także wiecie, no kurczę.
Jakby nie to wszystko, to pewnie ta seria już by dawno nie istniała. Ale to tam mniejsza o to. My sobie tym MTZ-cikiem popierdzielamy. Mamy prawie 9 <laughs> tysięcy litrów pszenicy. No niestety 8800. Ale to jakieś tam pieniążek powinniśmy uzbierać, bo jeszcze przypominam, że mamy 4 byki do sprzedania. Tak, do sprzedaży mamy 4 byki. Sprzedamy jeszcze jęczmień. No to już pieniążki będą. I jeszcze zapomniałem powiedzieć, bo o kurczę, MTZ Trax zgubił. Włączymy sobie światełka, bo zaraz jakieś tutaj pały będą stały i będą mi mandat chciały wlepić. Tylko że ja MTZ-em jadę, to się nie boję, bo to <laughs> radziecka maszyna jest. Także no. Ogólnie to truskaweczki jeszcze sobie sprzedamy, ale to będziemy sprzedawać. O kurczę, MTZ-cik też, no też trochę pod tą górkę jęczy. No ale nie jak 60. 60 jechała 1 na godzinę, a tu MTZ jedzie 8. A to tam do 6 chyba spadło, nie? No to już jest, można <laughs> powiedzieć, no inna szkoła jazdy, nie? Pod górkę. No i co? Truskawki mamy do sprzedania, ale te truskawki sobie sprzedamy, jak będziemy jechać, chyba jęczmień sprzedawać, no chyba że po prostu nam szybko to zejdzie, no zajmie i sobie je sprzedamy osobno, no chyba że miejsca nie będziemy mieć, no to wtedy no to lipa trochę, nie? Bo mamy ich, oj, 2,5 tysiąca, 2,5 na ten, no to 5 palet mamy. No to nie, no to będziemy musieli sobie osobno pojechać. Oczywiście z Strange Farmerem sobie pomogę je włożyć, ale to tam tak to będzie wyglądać. Dobra, my tu sobie lecimy tym MTZ-em na ten skup. No bo pieniążki, nie powiem, przydadzą mi się. No bo Sezamie, otwórz się. O, elegancko się otworzył. No bo no ta moja inwestycja się szykuje. Mam <laughs> nadzieję, że z niej mało wiele wyjdę zwycięsko z pieniążkami, że już nie będziemy tak powoli się rozwijać, tylko że ona nam pozwoli się rozwinąć, że ho, ho, ho. Dobra, tu nakiprujemy na bok. Pik. Off na 200.
Jest, jeszcze złapałem. Moi <laughs> drodzy widzowie, złapałem. Złapałem. Złapałem to wszystko. Dobra, załączymy sobie chudy, bo bez chudów ile zarobiliśmy? No troszeczkę zarobiliśmy, koło piątki. No to nie jest źle. No, tu możecie zobaczyć, kurczę, przychód ze zbiorów 5200 już na ten moment. I na ten moment mamy 6300, tak. Ogólnie czemu, możecie się zapytać, czemu ja patrzyłem pod escape'em, ile pieniążków doszło, ale to jest przez to, przez jedną taką małą rzecz, że tutaj nie wyjedziemy tędy. O, w mordę jeża. Dobra, otoczymy sobie te elewatory. Dobra, lecimy. Trochę żebym się zagubił na tym skupie. No niestety, no jestem tutaj raz na sezon, także <laughs> no, mam prawo. I tak to wygląda. Później jeszcze jęczmień mamy do sprzedania. Nie, to jakieś tam pieniążki będą. No mówię, chociaż żebym <laughs> miał te 50 tysięcy złotych, bo w sumie 50 tysięcy złotych powinniśmy już mieć na teraz. Bo się zapytacie, że na teraz? No bo teraz... O, dupę. Tak. Tutaj trzeba sobie pomóc, bo zapomniałem, że śnieg jeszcze oddziałuje jakoś w farmingu. Także tak to wygląda. Nikt tego nie widział. No mała kraksa bym powiedział, nie? No, ale nic się nie stało nikomu. Najważniejsze, że kierowca traktora przeżył i <laughs> nagrywa dalej odcinek. To jest najważniejsze chyba w tym, co się przed chwilą stało. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, bo trochę mikrofon musiałem odchylić. Trochę poustawiać sobie go inaczej, no ale teraz powinno być git. I co, my lecimy. 50 tysięcy mamy już raczej po tym, jak sprzedamy jęczmień, no to powinniśmy mieć około, no te gwarantowane 40 tysięcy złotych. Oczywiście mamy jeszcze byczki, 4 byki do sprzedaży oraz, no właśnie, oraz truskawki. A z truskawek też jest dobra cena chyba w tym momencie. Tak, miejmy nadzieję. Mam nadzieję, że one nie... O tupę, prawie po 600 zł są truskawki, no proszę państwa, no. To jest coś przepięknego. Także tak to wygląda.
Dobra, lecimy. Lecimy. Ogólnie fajnie jest? No to dobrze, nie? Każdy powinien wiedzieć, o co chodzi. Oczywiście. Życie młodego rolnika. Kurczę. Miejmy nadzieję, że ta inwestycja coś pomoże. Bo no, ta inwestycja w 100% powinna pomóc. Bo to będzie, no, w sumie nie mogę powiedzieć, dopiero w następnym odcinku zobaczycie. A, jeszcze muszę pokazać wam, co się zmieniło na gospodarstwie, bo jedna rzecz się zmieniła. I ogólnie będziemy sprzedawać mój pług trzyskibowy. Ten nasz tą naszą zagonówkę gdzieś tutaj będę musiał wystawić. Oczywiście chyba, no nie no, koło domu, bo tutaj przy drodze bym wystawił, to ktoś by sobie podjechał, zahaczył i sayonara, nie? Ale nie no, gdzieś się wystawi go, żeby był ładny, elegancki pług do sprzedaży, bo ja już i tak go nie będę, no niestety używał. Tam widać są 3 palety już. Zaraz będziemy <laughs> mieć, może można tak to powiedzieć, no do tego 5 palet, no to no trochę będziemy mieć. Dobra. Teraz bierzemy jęczmień. No niestety jęczmień mi się akurat nie udał pod tym względem, bo on się nie zmieści na tą krypę moją dużą, tylko nie. Zmieści się. Nie, 6700 mamy tutaj pojemności, a jest 6743, więc 43 kilo będziemy wywieźli na naszym wozie. Jak widać, już pokazuję wam, tutaj była płyta do obornika, która się znalazła tutaj, bo przed odcinkiem chciałem zasypać sobie po prostu no, fajnie wygląda ten silos w zimę. O, proszę państwa. Chciałem sobie zasypać pszenicą przyczepę, ale mi łapało gnój, więc musiałem sobie, no, magicznie, po prostu magicznie ją przesunąć. Wiadomo, żadnych kosztów nie poniosłem. Oczywiście zaraz poniosę, bo zaraz wykrzywię burtę w naszej przyczepie. No właśnie, zaraz ją wykrzywię. Kurczę, rolnik ze mnie to jest ideolo rolnik. O, lecimy, lecimy, lecimy. No i te 43 kila. No, <laughs> bądź co bądź, ale to jest grosz do grosza, nie? Bo tutaj nie wiem, czy <laughs> będziemy mieć te 50 tysięcy. Dobra, schowamy sobie żmijkę. Czyli powiedziałem, że już będziemy mieć, no ale mimo to <laughs> wszystko musi się kalkulować, nie? Wiecie, o co chodzi. Dobra, już 12 w sumie minuta odcinka.
W tytule odcinka dam ile mi się uda zarobić. <laughs> Jakiś taki tytuł odcinka. Ile zarobiłem, ile... Czy dobrze się zarabia na gospodarce, albo coś takiego. Taki sobie clickbaicik walny, nie? A. W MTZ jest do dupy ta kabina, bo nic nie widać. Ogólnie sam nawet nie wiedziałem, że samochód jakiś jedzie. Bo ten słupek mi tu przeszkadza. Będę musiał go chyba wyciąć i zrobić sobie całe drzwi. Po prostu. No nie, tutaj nie mogę tego wyciąć, bo tutaj mamy filtr kabinowy, jo. Chyba ją... Kurczę. Dobra, nikt tego nie widział. Otwarty w ogóle dach mamy w MTZ, ale to jest przez to, bo po prostu... Bo po prostu tak. Nie, to nie po prostu, po prostu, <laughs> po prostu, po prostu. Dobra, w MTZ mamy dach otwarty z tego względu, iż ponieważ no, MTZ tak grzeje, tak grzeje, tak ugrzał tą kabinę, że po prostu musiałem sobie otworzyć dach i mieć dopływ świeżego powietrza. Nie wiem czemu, ale on mnie uderzył w przyczepę. Ale dobra, pal licho z nim. No nie wiem. Nie wiem. Ten ruch uliczny by trzeba było trochę dopracować jeszcze w tym farmingu, tak mi się wydaje. Dobra, tu słomę sprzedajemy, my jedziemy sobie tutaj na młyn zbożowy, tak. Oczywiście przed odcinkiem no, po prostu musiałem się upewnić, gdzie z tym jechać. I tak, młyn zbożowy największa cena, także no proszę Państwa, trzeba tutaj chyba no, zajechać, nie? <laughs> Jak płacą dobrze, no to dobrze jest sprzedawać w takie miejsca. Ta MTZ to się w ogóle nie nadaje na śnieg. Teraz zauważyłem to. Może by tu fajną akcję z odśnieżania zrobił, no ale po co dodatkowy odcinek w sezonie? Może kiedyś zrobię taki dla jaj odcineczek <laughs> na święta wielkanocne, żeby było. <laughs> Sobie śnieg podśnieżamy. Nie no, śmieję się. Świruję, oczywiście. No i dobra. G. A, jeszcze. Dobra, wywalimy sobie na bok, żeby w końcu to <laughs> jakoś wyglądało realnie, bo jak walę do tyłu na dyszel i mi się podnosi przyczepa, no to wiadomo, nie? <laughs> Tak nie powinno być. O, wow, i mamy te nasze 40 tysięcy złotych. Dobra, zobaczymy, ile dostajemy za 43. O, 29 tego złoty. No to chyba opłacało się przyjechać, nie? Za 29 zł. No kiedyś bym miał za to w sumie 0,7 wody. A w tym momencie no to za 29 zł, no co, bo mogę kupić sobie nic, praktycznie nic. No ale cóż, inflacja, nie? Dobra, 16 minuta odcinka, powinniśmy sobie zaraz dojechać do nasze gospodarstwo, wziąć i załadować te nasze palety. Zobaczycie, jak ja to robię. No bo wiecie, jakbym mógł otworzyć sobie ładnie, elegancko burtę w naszej przyczepie, a nie wjeżdżać na garaż i musieć to ustawiać, no poprzez, jak to się nazywało? Poprzez garaż. Tylko jak w starych, dawnych farmingach, to jeszcze pamięta, to niech napisze hashtag przyczepa. <laughs> Bo kiedyś było tak, że się podchodziło do przyczepy od boku i można było tak wziąć ją, ustawić na belę, wziąć ją, ustawić na jedną otwartą stronę albo dwie otwarte strony, to tylko w takich burżuazjach było. No ale pamiętam, nawet w 17 było takie coś. W 19 no to już było zapomniane, a w 22 no to sami widzicie, jak to jest. Nawet Ursusy, które wychodzą na ModHubie, są ściągane po jednym dniu i <laughs> muszą być do poprawy, nie? I ogólnie to jest odcinek na czwartek. Tak, na czwartek. Nagrywany w środę, bo dzisiaj mam taki dzień wolny, no to teraz tak z rana miałem akurat czasu, no to sobie nagram ten odcinek. To już będę mieć z głowy, nie będę musiał <laughs> nagrywać w nocy i znowu usypiać przy nagrywaniu, bo nawet nie wiem kiedy, a mnie potrafi zmulić do spania w nocy, także no śmiesznie trochę jest. Tak to było? Nie, tak to nie było. Drodzy panowie, o. Tak to było. Aha.
O, teraz już mogę. Nie wiem, coś się zbugowało przez chwilę. No i dobra. Przyczepkę sobie w sumie raz powinniśmy załadować. Bo to ile na przyczepę wchodzi? 6. My mamy 8, no to dwie palety będziemy mieć luzem. Oczywiście. Dobra. Wiecie, jestem taki, po prostu chodzę na siłownię i no takie 500 kilo truskawek, 400 kilo truskawek to dla mnie jest nic, bułka z masłem. Dobra, sobie weźmiemy, tak przestawimy tą przyczepę, bo ta przyczepa nam robi psikusa. No właśnie, dobra. Tutaj mamy 4, tak, już mamy wszystko. Pustynię, pustkę w naszym ogródku. Tak właśnie, co żem się zrobiło. Oj. Dobra. Siup. Siup, siup. Łe. Pamiętajcie, to jest i tak na targ rolny sprzedawane, więc nic się nie powinno stać. Każdy, bo to i tak idzie do pewnie Biedronki. Nie, przepraszam, do... nie Biedronki, do Dinda. Tu idzie na sprzedaż. Każdy wie, co to jest za sklep. Każdy gracz. No i dobra, zanim to <laughs> zrobimy, bo już 20 minuta odcinka, 20 minuta sprzedaży. Pójdziemy sobie ładnie, elegancko tutaj. Bierzemy sobie nasze limuzyny i sprzedajemy tak. Sprzedaj. 11 tysięcy. I w tym momencie mamy 52 tysiące. Na jaką, że po prostu stado trzeba powiększać, no to musimy kupić sobie już 6 limuzyn. No i kupujemy 6 byczków kolejnych. Oczywiście pewnie na wiosnę będziemy musieli je nakarmić, bo im już spada pokarm. Chociaż tutaj zostały 3 belki, no to się przesunie, no to bez problemu. No ale mimo to będziemy musieli je ogarnąć. Dobra, my tutaj mamy 50 już tysięcy na koncie. Kurczę, ryjek mi się cieszy, że ja pierdzielę, a my to jeszcze nie skończyliśmy sprzedaży, bo jedziemy <laughs> właśnie z truskawkami. Tak, taki zestawik. No ale te pieniądze, co już zostaną, można tak to powiedzieć, nam z No, po prostu z zakupu tego no, naszego nowego, kurczę, no, z naszego nowego nabytku, który <laughs> będziemy kupywać. Znaczy, no, nie wiadomo, czy to będzie rzecz, budowa, czy pole. To już się przekonacie, kurczę, moi drodzy, w następnych odcinkach. W następnym odcinku. Dlatego warto zostawić subskrypcję, żeby was nie ominęły odcinek. No i co, my sobie tutaj lecimy. No i co? Ogólnie będziemy musieli sobie kupić parę worków nawozu. Worek, w sumie worek ziemniaków. Znaczy, no, trochę nawozu, trochę ziemniorów do posadzenia. No, jakoś będzie biednie, ale solidnie, nie? <laughs> Jakoś to się wszystko ogarnie. No, najwyżej sobie weźmiemy jakąś chwilóweczkę na chwilę. No, ale zobaczymy, jak to będzie w ogóle to wyglądać. Dobra, mamy, lecą pieniądze. Będziemy mieć chociaż 53 tysiące, czy nie będziemy mieć, moi drodzy. Chyba nie będziemy mieć 50, nie, będziemy mieć koło 53 tysięcy. Znaczy 52,5, tak mi się wydaje. Także no, piękna sprawa. Dzisiaj sam MTZ-cik, sama sprzedaż, jak to możecie zauważyć. Krówki wszystkie są zadowolone. Najwyżej po... O, będziemy musieli sobie wody na wiosnę, dobra, do ogródka. Oczywiście ogródek jest wyłączony. A ja się z wami żegnam z stanem konta 52 628 zł. Także no, w następnym odcinku pewnie będziemy mieć 0 na koncie. Albo jakieś tam grosze. Także ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Na razie. Cześć.